Właśnie, zapomniałem dodać, że jestem wyrąbany jak drewno na zimę w polskim lesie. Tyle chciałem powiedzieć o tych lotach. Babka ze sklepu twierdzi, że nie można wziąć drinka też na ten lot. W poprzednim locie się udało i co? W tym się nie uda? Pewnie, że się uda. Tam ona będzie twierdzić, ona się zna w sklepie, nie? A jednak, patrzcie tam z tyłu, za mną. Skubana miała rację, tym razem są jakieś kolejne bramki. Tego już nie przejdę chyba. Myśleliście, że wam powiem, co będę później robił? Ha! A nie powiem. Wziąłem wodę od babeczki.
อ๋อเหรียญ
Niech jeszcze sobie zarobi.
เมื่อกี้เหรียญทอนให้น่ะเหรียญ
Nie mam pojęcia, nie mam drobnych.
เออนั่นน่ะนั่นน่ะเออ โอเค
To mam. Pasuje? Pasuje. <laughs> A może by tak te muchy zacząć ubijać? Jak już tak są w okolicy, powrzucam je do tej zupy i może będzie coś dodatkowy. Jakiś smak w tym wszystkim. Tutaj przyczaiłem jedną panią. Co to jest? Dzień dobry.
สวัสดี ค่ะ
Yogurt?
กด
Milk? Yogurt?
คิดว่าอะไรวะ เปรี้ยว No speak English อัน นี้เป็นนมเปรี้ยว
O. Okej. <laughs> Nie zrozumiałem, co to było, ale wyglądało to jak jakieś mleko jogurt. Też to będę musiał spróbować. Jeszcze tyle rzeczy jest, które muszę spróbować. Rozwala mi tu mózg. Stepniemy się z ziomeczkiem. Chyba nie podziela mojej fantazji tutaj. Wjazd na chatę. MTV Cribs. Większość jest w maskach. Pracują w kurzu, czy co? Tego nie wiem. Boją się chyba jeszcze kolegi tego strasznego, najstraszniejszego, ale nałogi to są wszyscy. Są z telefonami. Jak jeden. Każdy jeden ma telefon, nikt ze sobą nie gada. Ja gadam do kamery. Taka jedna uwaga. Na zakręcie piszczy trochę ten pociąg. Ktoś by mógł WD-40 prysnąć, by było lepiej chyba. Mam spodenki, które mają dziury. Zobaczcie. Od fajek. Nie powinienem palić. Jestem na dziale z elektroniką. Źle poszedłem. Typowe dla mnie, nie? Jest to labirynt, ale im bardziej się zgubię, tym bardziej jestem szczęśliwy. Szukać drogi wyjścia. Otworzyli wymianę walut, ale co? Stało się to, że nie mam ze sobą paszportu. Paszport jest potrzebny, żeby wymienić hajs. We're gonna give him a chicken.
Bierz tą kurę. Spróbujemy 4000. Tak? Co powiesz na to? 220 ba weźmie, około 5 euro. To bierz. Jak już tak bardzo chcesz. Leci hajs. Mały gościu jest pewnie w środku i wypłaca. Dawaj to. Trzeba stąd spieprzać. Na czerwonym. I bardzo dobrze. Ale zapierdziela. Muszę się trzymać, bo to jeszcze z kamerą jadę. Ciekawe, ile weźmie. Obstawiam, że jakieś 2 złote. Powinien wziąć 2 złote, maksymalnie 4 złote. Co się stało? Ziomek wziął 15 złotych ode mnie. Na początku coś pokazywał, że 50, coś w tym stylu. A tu się okazuje, że wziął 15 złotych. I tak tanio. Muszę wam to pokazać, patrzcie. Detektyw Monk, proszę państwa. Jest i najbardziej śmierdzący owoc. Durian. Tradycyjne chińskie stroje dla dzieci lub karłów. No i mamy koty. Dzień drugi, tylko trochę inne. O ty skubany. Tutaj każdy daje jakieś inne informacje. Co inny gościu, to inna informacja. <laughs> Zobaczcie, mam nawet polską flagę u siebie w hotelu. Z okazji na Mistrzostwa Świata. No może się już nie przyda za bardzo, ale jest polski akcent. Wezmę jakiś hajs, przyda mi się, żeby zapłacić. Po wczorajszym niewiele zostało. Jedziemy jakąś fajną alejką. Bokami, żeby nie płacić chyba za autostradę czy coś w tym stylu. Urzekła mnie jedna rzecz. Ten wóz z kokosami miał taką tabliczkę. 4 kokosy za 100 ba, albo jeden za 25. Czyli to nie była żadna okazja. Tak naprawdę to była jedna i taka sama cena. Jedziemy, jedziemy. A to miało być gdzieś pod Warszawą. <laughs> Bunkrów nie ma, ale też jest wiadomo jak. Jesteśmy już na Chatuchak. Jeszcze raz. Babeczka do mnie podeszła, jarałem sobie fajeczkę z butelką. Mówi, że nie można tu palić. Że pali się gdzieś tam, się pali na zewnątrz niby. Na całym rynku nie można palić. Na mnie trafiło.
อ่า ตายค่ะ ตายและบิดและบิด
Bye. What name of your shop?
ดอกไม้ Yes.
Tokwai. Przyjeżdżajcie tutaj, jak będziecie. I tak pewnie nie będziecie wiedzieli, gdzie to jest. I ona nie ma pojęcia, co ja mówię. Ale odwiedzajcie tą panią. Tak naprawdę nagadam jej bzdur, żeby cenę obniżyć. No bo i tak nikt nie wie, gdzie ona tutaj jest i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ciężko się dostać. To ja mam tłumaczyć kobiecie w Tajlandii, jakie tu są owoce?
A co wytłumaczyłeś? Po polsku, proszę.
Nie dogadaliśmy się.
Mhm.
Ona myślała, że to są pomarańcze, czyli na początku tak jak ja, ale okazało się, że pomarańcze przecież nie mają tego w środku.
No właśnie.
Także dalej nie wiemy, na czym to stoi, bo ona sama nawet nie wie. Gościowi kręgosłup pęknie zaraz, jak będzie niósł to tak. Także szukamy spodenek. Może gdzieś tu będą. Na słonie. Czyli na mnie. A co to jest guziec? Taka świnia z Afryki. Jutro wybieram się gdzieś na południe. Mam nadzieję... Nie. Witam wszystkich. Myślę, że dzisiejsza pogoda nam też dopisze, tak jak wczoraj. Nie. Patrzy, patrzy. Nie wie chyba. O, taksówka przyjechała. Prawie mi czapkę zabrało. Nie polecam jazdy na skuterze z kamerą w ręce, z tego względu, że jest niebezpiecznie. Robicie to na własną odpowiedzialność. <laughs> A mi to nie przeszkadza. Im bardziej niebezpiecznie, tym lepiej. A to kto tu jest? Ciekawe, ile jedziemy z okazji, że mu licznik nie działa. Myślę, że jest 60, może 70 jedzie. Dogadują się, chyba będzie dobrze. Myślicie, że się dogadali? Właśnie, że nie. Serduszko puka, w rytmie czacza. Taksóweczki szuka, la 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 la. Cóż za sytuacja. Pokazuję typowi na telefonie, na mapie, dokładnie dokąd ma jechać. Taksówkarz, prawdziwy taksówkarz z Bangkoku. On dalej nie wie. To jest ten ziomek z niedziałającym licznikiem, pamiętacie? Ale ja mam szczęście, nie? Miałem nie kręcić z drogi, ale to jednak trzeba wspomnieć. Wsiadając do taksówki, ustawiłem wcześniej GPS-a taksówkarzowi, żeby wiedział, gdzie mamy zawieźć. Nie wyłączyłem go. Gada w plecaku. Rzućcie okiem na to. Trochę śmieci jest, mogliby to jakoś posprzątać, ogarnąć. Ale to jednak nie są Indie. W Indiach jest chyba jeszcze gorzej. Zauważyłem łódź, która płynie w naszą stronę, bardziej koło nas. Tutaj! Zajeżdżaj po nas! <laughs> Bo nie wiadomo, czy płyniemy. Tutaj widzicie tą torbę? Tyle z turysty zostało. Chodzi kobieta i trzęsie puszką. Naprawdę nie wiem, jak oni się rozliczają między sobą, bo to tak wygląda, że ona tylko chodzi, trzęsie i w sumie tak niewiele ludzi płaci. Nie mam pojęcia, myśmy zapłacili, to może znowu nas coś chcieli zrobić. Normalnie smuga dymu za nim idzie, jak wdusi gaz. Tor przeszkód jak się wysiada.
Ale fajnie, kalorie się spalą. Wyczaiłem taką sekretną miejscówkę. Tutaj mnisi wieczorami grają w karty i piją alkohol. Znalazłem pracę w Tajlandii. Dobrze płatną. Ała! Gorące! Ale potrzebuję tylko parę metrów przejść. Pomysł na świetny biznes. Kupię dwa stoły, ułożę je tak jeden na drugim i pod spodem będą ludzie przechodzić i będą mi za to płacić. A dlaczego będą płacić? Bo tu też płacą. Nie wiem, to jest chyba taka donacja, kto ile może, nie? A ja nawet będę karty przyjmował. No. I od razu czuję się lepiej. Jestem świeżo wykąpany.